Siemaneczko wszyscy, ja Marcin Gaming, to jest trzeci odcinek z Minecrafta na serwerze JasMc i dzisiaj będziemy grali w minigierkę, która się nazywa Lucky Block. Na tej mapce po prostu się otwiera Lucky Blocki, a jest awaria, także nie można grać. A okej, no to, no to zagramy sobie w Survival jeszcze nie możemy. No to w, Sky, w Skywarsy. I w następ- może zacznę robić odcinki z G T A San Andreas na komputerze. I właśnie teraz szukam arenek, tam gdzie są ludzie. Prawdopodobnie nikogo nie będzie. No właśnie. Czy ktoś tutaj w ogóle jest? Tylko jedna osoba. Nie, no dwie osoby, może więcej, ale... Tutaj też nikogo nie ma. Ale pójdziemy na S W osiemnaście. No bo ktoś dołączył. Trzy, trzy, trzy osoby potrzebujemy, bo żeby móc zagrać, to potrzeba, to potrzebujemy y, cztery osoby, ale widać, że nikt nie dołącza. Tutaj pójdziemy. O. No już jest wystarczająco graczy. To ta Pokemonowa. Wcześniej byłem tam. Bo tam jest enchanting. I już nic nie kupuję, bo to jest strata y, coinsów. Jak się przegra, nawet jak się, jak się, nawet jak się tego nie zaczęło używać. Jeszcze dziesięć sekund. Okej. Okej, weźmy te rzeczy.
Szybko to weźmiemy. Jest, mamy, mamy łuk. Teraz się budujemy na górę. Żeby nikt nas nie zdjął. Ok, teraz sobie założymy napierśnik, nogawicę. Ale strzał nie mamy. No nic. Ale na pewno będziemy potrzebowali te, te, te levelki. Zjemy jedno jabłko, żeby jak ktoś tutaj wejdzie. Śnieżki. Hmm, nie uda się. Tylko? Za daleko. Prawie. Hmm, widział mnie, także ucieka. Tamten gość jest na środku, tak? Lawę tutaj puścimy, żeby nikt nie wszedł. Oczywiście tutaj. Tutaj. Teraz tu jakoś musimy wejść. I tutaj. Jeszcze jedno mamy. To damy to z tej strony. Może tutaj. No. Już całą lawę wykorzystaliśmy. A jak my stąd w ogóle mamy zejść? W tym problem. O kurde, tepnął się. Okej, zepchnąłem ją albo jego. Hm. Ale na pewno muszę sobie zjeść jeszcze jedno jabłko. Potem ktoś może jeszcze mieć enderperły. Wygram, jak jeszcze dwóch ludzi zdejmę. A, ty się budujesz, co? No to za chwilę już dedniesz. No, prawie by było. Hmm, na pewno się nie uda. Tylko śnieżki tracę.
Wow! Ale mnie gościu wystraszył. No dobra. Wychodzimy stąd. Na trzecie miejscu byłam, tak? To dostałam parę końców. Nie. Tak, dostałam chyba. Teraz może pójdziemy na inny serwer, który się nazywa Mineplex. Byliśmy już na tym serwerze. Podam je w opisie jeszcze raz. Te oba serwery. W ogóle tak będę robił w każdym odcinku, żebyście nie zapomnieli, albo jak jesteście nowi, no to możecie sobie z tego właśnie odcinka to wziąć. To chyba jest na Force. Nie, mieliśmy grać w Death Tag. Czy w Death Taga już graliśmy? Nie, nie graliśmy chyba. To chyba jest Death Tag. Tak? Tak. Bierzemy, bierzemy Runner Archera. No to normalnie w tej grze się... Normalnie ucieka się tak jak w łapanego. Coś takiego. To jest właśnie co się robi w tej grze. Teraz poczekamy może z parę sekund i gra się zacznie. Czyli osiem sekund. Czy to jest Sonic? Chyba tak. O, uwielbiam tą mapkę. To jest jakiś pokój albo salon. Czy ja strzelam do szkieletów? Czy ja jestem Alpha Chaserem? Nie. I nie chcę być. Bo to jest ten, kto łapie. A ja chcę uciekać. Ja tam nie wejdę. I właśnie nie chcę dednąć, bo jak dednę, to będę tym, co łapie. I, i, i oczywiście tak nie chcemy. Także idziemy na drugą stronę. I tam, tam, tam da radę wyjść. Chciałbym to właśnie wygrać. O man. Hm.
Kurde, cały czas w tym samym miejscu spadam. O właśnie. Teraz tak, tak i tak. To jest dobre miejsce do chowania się. Polecam, jak gracie na tym serwerze. To też jest dobre miejsce, gdzie te, gdzie te, ten ktoś się chowa. Muszę do tych szkieletów strzelać, żeby się oddaliło od nas wszystkich. Nie, traf-, nie mogę trafić. O nie, jeden idzie. Uciekać stąd. I są czarne i szare szkielety. Nie wiem, na czym to polega, ale... Jest sześć łapanych i sześć tych, co ucieka. O nie, ta, tam, a dopiero jednego widziałam, był za mną. I nawet jest za mną. Nie, przegrałem. Je-, jestem, jestem szkieletem. Dobra, teraz idę łapać. Jeszcze dwie osoby zostały. To jak będziemy mieli jedną osobę i jedna zostanie, to to jest ta osoba, która wygra. Teraz musimy tutaj parkour zrobić, żeby tam wejść. Nikogo nie ma. Nie, nie użyłem sprinta. Miałem mówić właśnie shifta. Tutaj też nie użyłem sprinta. W ogóle nie trzeba. Czy to jest komputer? Tak, to jest komputer. A, tam jesteś. Jak on tam wszedł? A, już, już ten, już ktoś, już ktoś wygrał jakiś P D M dwa, dwa tysiące jeden. No to to by już było tyle na, na, na ten odcinek. Zobaczymy się w następnym. Podam serwery w opisie. Komentujcie, subskrybujcie i zobaczymy się w następnym odcinku. Pa!